Cześć kochani, mamy piątek, tak więc zapraszam Was na nowości do Action. Zobaczycie cudne hity do kuchni bożonarodzeniowe. Zaczynamy od dywaniku gamingowego. Słuchajcie, on jest podświetlany. Kosztuje niecałe osiemdziesiąt złotych. Kiedyś był w promocji, teraz widzę ponownie jest na półeczkach w Action. Tu znalazłam fajne organizery też na biurko. Zobaczcie, takie mm, szufladki. Tutaj mamy taki pojemnik na kredki, długopisy z przedziałkami, różne kolory do wyboru. Bardzo ładnie się prezentuje i on jest w ogóle obrotowy. Tutaj zobaczcie, macie te kolorki, kosztuje niecałe szesnaście złotych. Ciekawa jestem, jak tam u Was pogoda. U mnie wyszło słoneczko, tak więc zapowiada się ciekawie. Dziś jeszcze zaproszę Was na dwa fajne przeglądy. Co tutaj mamy ciekawego, to na dziale kuchennym pokazały się takie chłodziarki do szampana, wina. Kosztują niecałe dwadzieścia złotych i kupicie w dwóch kolorach, oczywiście srebrnym i złotym, tylko musiałam ściągnąć, byście zobaczyły te złote. Nowe żebrowane szklanki. Kiedyś były tylko te takie kieliszki do martini, a teraz mamy szklanki, teraz są takie kieliszki do wody, o na przykład takie. Jest tego już sporo, można sobie naprawdę stworzyć fajną taką mm, kolekcję. Kieliszki siedem złotych niecałe i właśnie o tych mowa. One były jako pierwsze na półeczkach. Tutaj już macie do szampana, zobaczcie, jak można ładnie przywitać nowy rok za siedem niecałe złotych. Pięknie żebrowane, naprawdę wyglądają bombowo. Kolejna fajna nowość, zobaczcie, szklanki z podwójną ścianką za niecałe trzynaście złotych. Środek możecie wybrać albo zielony, albo niebieski. Taca do serwowania, na przykład e, jakiś, wiecie, pralinek czy pierniczków. Prześliczna, mała. Można z niej nawet zrobić e, taki sypany, wiecie, wosk, wsadzić e, te knoty i będzie to też fajnie wyglądać. E, piętnaście niecałe złotych. Lecimy dalej. Pokazały się, zobaczcie, nowe wazoniki za niecałe sześć złotych. Takie cukierki, oczywiście duży wybór i tak się prezentują wszystkie. Ja taki cukierek kupiłam w zeszłym roku i u mnie po prostu leży jako dekoracja, więc też tak można. Opalizujące płatki kwiatów, w środku mamy sześćdziesiąt sztuk. Duży wybór, kosztują niecałe cztery pięćdziesiąt. Zobaczcie, jakie one są magiczne.
Pojawiły się też na półeczkach złote, w złotej doniczce palmy za niecałe trzydzieści pięć złotych. Tutaj obok są też ciekawe kwiaty, mm, orchidee. Doniczka też jest mega, orchidee są dosyć wysokie. Cenowo też fajnie się prezentują. Tutaj mamy takie złote palemki za niecałe złote palemki za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Orchidee były za niecałe czterdzieści cztery. Słuchajcie, wiecie, jaki widziałam ostatnio TikTok? E, tutaj do środka dziewczyny włożyły chusteczki i to wyglądało pięknie na stole. Naprawdę fajny pomysł, tak więc sprzedaję też Wam. Kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Pojawiły się również futerkowe kosze do przechowania. Też są piękne, bardzo miłe w dotyku. Może akurat ktoś szuka. Pojemnik z pokrywką, zobaczcie, taki ciekawy, za niecałe dwadzieścia złotych, to też na nowościach. I mamy nowe szkatułki na biżuterię za niecałe trzydzieści złotych. I mam u siebie bynajmniej tylko dwa kolory do wyboru, albo taka właśnie czekolada, albo czarny. Cudne wazony, ale ja gdzieś indziej nagrałam, muszę znaleźć te filmiki, bo mam tyle nagrań. dwadzieścia pięć złotych. Pokażę Wam w następnym przeglądzie nowości z Action. Pojawiły się, słuchajcie, teraz coś dla dzieci. Przepiękne futerkowe, e, dywany za niecałe dwadzieścia pięć złotych, więc to jest cena hit. Zobaczcie, jakie one są kolorowe, mięciutkie. Naprawdę warto, jeżeli szukacie takich dywaników, tutaj się zainteresować akurat w Action nimi. Kolejne, ym, tym razem kosze dla dzieci za niecałe piętnaście złotych. One też są z futerka i też są świetne. Tu jest jakiś krokodyl, tu macie miśka, a tu jeszcze chyba jakiś kotek. Naprawdę są urocze. Domek L E D owy składany. W tym przeglądzie pokażę na samym końcu hit odcinka, bo składana świeczka. Te domki kosztują niecałe, e, niecałe, niecałe sto złotych. Świeczki są tańsze, chociaż, e, powiem Wam, że te świeczki mi się bardziej podobają, bo są takie zgrabniejsze i tak żałuję, że nie wzięłam tej zielonej, bo, bo, zielonej, bo była tylko jedna sztuka. E, zobaczcie, na koniec ja Wam tam pokażę. E, tak się prezentuje ten domek. On taki jakiś dziwnie krzywy, no ale jest ciekawy, ciekawy, bo pewnie podświetlany. Tutaj widzę, lampeczki są, em, LEDowo. Nie wiem, jak to będzie wyglądać finalnie. Może gdzieś znajdę przegląd albo jakiś filmik na TikToku, to Wam wrzucę pod koniec przeglądu kolejnego z nowości.
Tutaj była informacja, ktoś jest zainteresowany wymiarami, pauza i, i sobie doczytacie. Zobaczcie, dojechała nowa ciucha, takich jeszcze nie było. W środku jest misiek, jest ciasteczko i jest w lokomotywie Mikołaj. pięćdziesiąt niecałe złotych. Były takie też różowe. Oczywiście teraz bym kupiła sobie różową ciuchę, ale już nigdzie nie ma, no tak jest zawsze. Choinki białe za niecałe dwadzieścia trzy złote, śliczne, a te kule w przyszłym tygodniu na promocji tygodnia macie w promocji, tak więc nie kupujcie teraz, czekajcie jeszcze kolejny tydzień. Co mamy dalej? trzynaście złotych, zobaczcie, takie tablice do rysowania dla dzieci. Różne kolory, no i tanio. Tanio, fajnie, można kupić nawet na Mikołaja dla dzieciaczków. Tu jest w ogóle też hicior, bo świeczniki już są wiralowe na TikToku, kosztują niecałe dwadzieścia trzy złote, wyglądają przepięknie przy jakiejś mm, takiej, wiecie, na przykład kryształowej tacy czy scen, scence <laughs> świątecznej. Nie umiem się wysłowić, bo już jestem taka za, z, ucieszona, że jest tyle nowości w ogóle w Action. Ja uwielbiam ten sklep, tak więc jeszcze tutaj szafa na tygodniu promocyjnym i zapomniałam pokazać Wam boku, bo tutaj zawsze są słodycze w tygodniu promocyjnym, więc tak szybko przelecimy, co jest ciekawego. Naprawdę uwielbiam Action za to, że mm, nie jestem jeden, dwa dni i wpadam i jest pełno nowości. Bo jak tak codziennie chodzę, to też są nowości, ok, ale jednak taką petardę jak Wam wrzucę co dwa dni, to myślę, będziecie zadowolone. Zobaczcie, taka czekolada do kominka. Można sobie e, zrobić e, ciekawe przekąski, dyszka. Tutaj mamy, tutaj mamy ciasteczka, czekajcie, tam są ciasteczka, laski, choinki, a takie świąteczne dekoracje na przykład na ciasta, pierniki siedem pięćdziesiąt. Te kubeczki już z tymi różnymi czekoladkami, drażetkami były, widzę ponownie na półkach. Teraz w tygodniu promocyjnym niecałe czternaście czterdzieści. Tańsze możecie kupić Mikołaje za niecałe cztery złote. Tutaj jest fajny zestaw do czekolady za niecałe dwanaście złotych. Milka, te cukierki są też przepyszne, za niecałe osiem złotych. <laughs> I mam żelki, dziadki, są żelki za dwanaście pięćdziesiąt sześć i uwierz mi, że to jest mega duże opakowanie, tak więc i moja żerko lubna kobitko, kolejne mam tutaj jeszcze z Haribo za dziewięć, za pięć, ale czekaj, jak Ci jutro wrzucę, albo jeszcze dzisiaj, dzisiaj jeszcze wrzucę Lidla. Specjalnie wczoraj poleciałam nagrać Lidla i okazało się, że jest taka fajna gazetka. Macie pościel tanią, tam są fajne promocje minus czterdzieści procent na drugą rzecz. No petarda, petarda, w ogóle druga rzecz minus czterdzieści procent na wszystkie dekoracje świąteczne. Dzisiaj wrzucam koło siedemnastej godziny, tak więc zapraszam już Was bardzo gorąco, bo naprawdę jest fajny przegląd. Co tu mamy? O, no i właśnie, na sam koniec świąteczne LEDowe świeczki. O tych właśnie świeczkach mówiłam. Niecałe czterdzieści złotych. One są przecudne. Przecudne. Zostawcie mi komentarz, która jest ładniejsza. Czy ta biało-czerwona, czy ta biało-zielona? Kurczę, jedna i druga jest fajna, ale ja nie mogę tak szaleć, bo o, muszę odłożyć na mieszkanie w końcu. Tak więc y, myślę, że chyba padnie na tą zieloną. Są prześliczne, tak przy choince położyć. Zobaczcie, tam z tyłu jest ta zielona. Nie wiem, którą. Czekam na Wasze komentarze. E, dziewczynki, misiaczki moje kochane, życzę Wam miłego dnia. Lecę dla Was nagrać coś fajnego. I oczywiście życzę Wam cudownego, cudownego, słonecznego dnia. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście cudowni. I na koniec ogłoszenie parafialne dla tych, co nie subskrybują kanału. Zachęcam do wciśnięcia teraz subskrypcji, dzwoneczka i będziecie zawsze mieli informacje, kiedy te filmiki pokazują się na kanale, a będzie teraz naprawdę dużo fajnych, różnych sklepów, więc Was bardzo serdecznie i gorąco zapraszam. Życzę Wam jeszcze raz miłego dnia. Zostawcie łapeczkę, będzie mi bardzo miło pod filmikiem. Słyszymy się już za niedługo. Cześć!